Samorząd województwa małopolskiego bardzo mocno stawia na dyskusję i dialog z młodymi mieszkańcami Małopolski. Konferencja Młodzi Małopolanie - siła zmian jest właśnie dedykowana tej dyskusji, tej dyskusji z młodymi ludźmi, którzy chcą powiedzieć i wyrazić swoje stanowisko, jaka powinna być Małopolska, czego młodzież potrzebuje, czego potrzebują studenci w naszym regionie, ale również te osoby, które są w szkołach średnich i to one w przyszłości będą budować potencjał naszego regionu, potencjał naszego kraju.
Konferencja Młodzi Małopolanie - siła zmiany jest projektem realizowanym przez Małopolskie Obserwatorium Rozwoju Regionalnego we współpracy z Uniwersytetem Komisji Edukacji Narodowej i jest to bardzo istotny projekt, który ma znamiona diagnozy społecznej, takiej diagnozy kondycji, sytuacji młodego pokolenia w Małopolsce.
Chcieliśmy po prostu wywrzeć pewien efekt społeczny, taki e, praktyczny, e, zdobyć informacje, wiedzę na temat tego, jak funkcjonują młodzi ludzie, tu ak- szczególnie akurat na e, terenie województwa małopolskiego, ale też dostarczyć danych e, instytucjom publicznym, które zarządzają, e, tworząc ręby polityki publicznej w zakresie właśnie i pomocy młodych ludzi, wsparcia i tworzenia, organizowania warunków życia dla młodego e, pokolenia.
Dzisiaj zwracamy uwagę na kompetencje przyszłości. Kompetencje przyszłości to jest nic innego jak kompetencje kluczowe, które wcześniej nazywała Komisja Europejska. Jednak kontekst tych kompetencji się zmienił. Pojawiły się nowe technologie i teraz musimy te kompetencje zaadaptować do nowych technologii.
Przed urzędami pracy również wyzwanie związane z aktywizacją zawodową pokolenia Z, osób młodych, które wchodzą bądź będą wchodzili na rynek pracy kolejnych pokoleń. I to też nie jest tak, że my oczekujemy, że oni się dostosują do tego, co zastali. Jesteśmy gotowi do tego, żeby wyjść do nich. Już teraz obserwujemy, że młodzi ludzie dużo bardziej swobodnie czują się w takich miejscach, w których nie są poddani rygorom urzędowym, rejestracji, spotkania wcześniej umówionego, tylko przychodzą, żeby porozmawiać o swojej przyszłości zawodowej.
My cały czas zatrudniamy młode osoby, chętnie je widzimy w swoich zespołach, a kompetencje, których u nich szukamy, to przede wszystkim szeroko rozumiane kompetencje miękkie, jak komunikatywność, jak współpraca, jak proaktywność, czyli takie wychodzenie ze swoimi pomysłami, z taką energią do działania, również branie odpowiedzialności za swoje decyzje, za swoje zadania, za swoje zespoły.
Jako redaktorka naczelna magazynu Młody Kraków Czytajże jestem wręcz uszczęśliwiona i bardzo dziękuję za zaproszenie na konferencję Młodzi Małopolanie Siła Zmiany. Jako magazyn młodych dajemy głos właśnie przede wszystkim młodych. Zachęcamy ich do publikowania swoich własnych myśli, swoich spostrzeżeń na naszych łamach, do dzielenia się tym, co tak naprawdę gra im w duszy i po to jesteśmy. Jesteśmy właśnie tutaj dla nich, żeby dawać im tą przestrzeń do swobodnego dialogu, do swobodnej wymiany myśli.
Cieszymy się, że taka konferencja ma miejsce. Ma miejsce w kontekście tego, że nie rozmawia się o młodych bez młodych, a właśnie z młodymi. Młodzi zostali zaproszeni podmiotowo do dyskusji, potraktowani zostali podmiotowo, a nie przedmiotowo, jak często to się wydarza. Konferencja naprawdę świetna, oby więcej takich konferencji, na których młodzi ludzie mogą rozmawiać o swoich tematach. A również tematy, które wybrzmiewały dzisiaj, są bardzo ważne i kluczowe o przyszłości młodych ludzi.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Było, byłam zaszczycona, mogąc, mogąc uczestniczyć i, i dzielić się też swoim doświadczeniem. No i mam nadzieję, że do zobaczenia kolejnym razem.